Była pogodna środa. Ulica Marszałkowska w Warszawie tętniła życiem. Karolina Nowak stała przy radiowozie, mundur wyprasowany, notatnik w dłoni, zatrzymała czarne B M W za przekroczenie prędkości w strefie szkolnej. Kierowca opuścił szybę. Spojrzała i przestała oddychać. To był Tomasz. Mężczyzna, który kiedyś obiecał jej przyszłość. Mężczyzna, który zniknął bez słowa dwanaście lat temu. Mężczyzna, który zniszczył w niej wszystko, co miękkie. Teraz siedział przed nią z obcą obrączką na palcu. Uśmiechnął się niepewnie. Ona tylko schyliła wzrok i wyciągnęła formularz. Karolina nie zasnęła tej nocy. Leżała w swoim małym mieszkaniu na Pradze, patrząc w sufit popękany jak stara skóra. Tapeta odchodziła w rogach pokoju, świadectwo lat zaniedbania i obojętności. Dźwięk syren zza okna mieszał się z biciem jej serca, regularnym i ciężkim, jak młot uderzający w metal. Myślała o tym, co zobaczyła po dwunastu latach. Twarz, która kiedyś była jej całym światem. Twarz, która zniknęła, jakby nigdy nie istniała. Za oknem Praga żyła swoim nocnym życiem. Słyszała krzyki pijanych mężczyzn wracających z knajpy na rogu ulicy, szczekanie psa z sąsiedniego podwórka. Trzask zamykanych drzwi auta. Miasto nigdy nie spało naprawdę, podobnie jak ona. Obrócił się na bok i spojrzała na zegar na nocnym stoliku. Trzecia czterdzieści dwa. Za niecałe trzy godziny musiała wstać do pracy, ale sen nie przychodził. Zamiast tego w głowie przewijały się wspomnienia, których przez lata tak starannie unikała. Dwanaście lat temu mieli dwadzieścia trzy lata. Tomasz studiował prawo na Uniwersytecie Śląskim. Karolina kończyła szkołę policji w Katowicach. Mieszkali w wynajętym pokoju przy ulicy Stawowej, na trzecim piętrze starej kamienicy bez windy. Ściany były cienkie jak papier. W zimie marzli, bo kaloryfery ledwo grzały, ale im to nie przeszkadzało. Wtedy byli szczęśliwi. Grali w karty przy świetle jednej żarówki. Ona uczyła go tysięcy, on uczył ją blefa. Śmiali się do łez, kiedy oboje próbowali oszukiwać jednocześnie. Jedli tanie pierogi z pobliskiego baru mlecznego. Pili najtańszą herbatę, którą udawało im się znaleźć w Biedronce. Planowali ślub na wiosnę. Karolina już wybrała suknię w komisie. Biała, prosta, bez zbędnych ozdób. Tomasz mówił, że będzie w niej wyglądać jak anioł. Wtedy wierzyła w każde jego słowo. Ale pewnego listopadowego poniedziałku, kiedy wyszła na poranną zmianę, wszystko się skończyło. Pamiętała ten dzień dokładnie. Był zimny, deszczowy. Niebo wisiało nad Katowicami jak ołowiana płachta.
Pocałowała Tomasza na do widzenia przed wyjściem. On jeszcze spał, zwięty pod kołdrą jak dziecko. Jego włosy sterczały w różne strony. Wyglądał tak bezbronnie, tak normalnie. Nigdy nie pomyślała, że to ostatni raz, kiedy go widzi. Kiedy wróciła wieczorem, drzwi były zamknięte. To ją zaskoczyło, bo zwykle Tomasz zostawiał je otwarte, czekając na nią. Otworzyła kluczem. Mieszkanie było ciemne, cicho, jakby opuszczone. Zapaliła światło. Szafa była otwarta. Połowa ubrań zniknęła. Jego plecak, który zawsze wisiał na krześle, zniknął. Telefon nie odbierał. Przez całą noc dzwoniła. Pisała wiadomości, błagała go, żeby odpisał. Żadnej odpowiedzi. Przez trzy dni myślała, że to pomyłka, że wróci, że będzie jakieś wyjaśnienie. Przez trzy miesiące myślała, że może coś mu się stało, że leży w szpitalu, że stracił pamięć. Przez rok myślała, że go znajdzie, ale nikt go nie znalazł. Przez miesiące go szukała jak opętana. Dzwoniła do jego matki, starszej kobiety mieszkającej w małej wsi pod Częstochową. Pani Stachowska płakała przez telefon, mówiła, że nie wie, gdzie jest jej syn, że też go szuka, że modli się o jego powrót. Karolina nie wiedziała, czy jej wierzyć. Dzwoniła do znajomych, do kolegów z uniwersytetu, do profesorów. Wszyscy mówili to samo. Nie widzieli go od tygodni, nie wiedzą, co się stało, nie mają pojęcia, gdzie mógłby być. Zgłosiła zaginięcie na policji, wypełniła formularz, podała rysopis, dostarczyła zdjęcia, prowadzili śledztwo, przesłuchiwali świadków, sprawdzali nagrania z kamer. Nic. Tomasz Stachowski zniknął jak dym. Po roku zamknęli sprawę. Brak dowodów, brak ciała, brak jakiegokolwiek śladu. Oficer prowadzący sprawę spojrzał na nią współczującym wzrokiem i powiedział, że niektórzy ludzie po prostu znikają, że czasem to ich wybór. Karolina nie mogła w to uwierzyć. Tomasz nie zniknąłby bez powodu. Nie zostawiłby jej tak po prostu. Coś musiało się stać. Coś strasznego. Ale z czasem przestała szukać. Bo szukanie raniło bardziej niż pogodzenie się z tym, że go nie ma. Karolina umarła tamtego dnia razem z nim. Przynajmniej część jej, która wierzyła w ludzi. Pierwszych kilka miesięcy były najgorsze. Nie jadła, nie spała, traciła na wadze. Chodziła do pracy jak robot, wypełniając obowiązki mechanicznie, bez emocji. Współpracownicy pytali, co się stało. Ona tylko kręciła głową i mówiła, że wszystko w porządku. Ale nic nie było w porządku. Nocami płakała do poduszki, patrzyła na jego zdjęcia, wąchała jego koszulę, która została w szafie.
Czekała na telefon, który nigdy nie zadzwonił. Z czasem ból stał się częścią jej życia. Przestała być ostrym nożem, a stała się tępym ciężarem, który nosiła wszędzie ze sobą. Nauczyła się z tym żyć. Nauczyła się udawać normalność. Rok po zniknięciu Tomasza przeniosła się do Warszawy. Nie mogła dłużej zostać w Katowicach. Każda ulica przypominała jej o nim. Każdy kąt pokoju krzyczał jego imieniem. Musiała uciec. Zaczęła od nowa. Wynajęła małe mieszkanie na Pradze. Dostała pracę w komendzie na Mokotowie. Stała się twardą funkcjonariuszką, która nie płakała, nie pytała i nie ufała. Nosiła kamizelkę kuloodporną nie tylko na mundurze, zbudowała mur wokół swojego serca, tak wysoki i gruby, że nikt nie mógł go sforsować. Przestała wierzyć w miłość, przestała wierzyć w ludzi. Nauczyła się, że jedyną osobą, na której można polegać, to ona sama. Kolega z pracy zaprosił ją kiedyś na randkę. Był miły, przystojny, inteligentny. Poszła. Siedzieli w restauracji, rozmawiali o banalnych rzeczach. On się śmiał, próbował ją rozbawić, ale ona czuła tylko pustkę. Widząc jego twarz, widziała twarz Tomasza. Słysząc jego głos, słyszała głos Tomasza. Nigdy nie poszła na drugą randkę. Przez dwanaście lat żyła w ten sposób. Praca, dom, praca, dom. Czasem piwo z kolegami po służbie, czasem sobotni spacer nad Wisłą, ale zawsze sama. Zawsze z tym cichym bólem, który nigdy do końca nie znikał. A teraz ten człowiek wrócił jak upiorna zjawa. W B M W, z obrączką i uśmiechem, jakby czas się nie wydarzył. Karolina zamknęła oczy. Oddychała głęboko, próbując uspokoić szalejące w jej piersi emocje. Ale nie pomogło. Czuła, jak wszystko, co przez lata tłumiła, wybucha w niej jak wulkan. Gniew, ból, zdrada, tęsknota. Dlaczego wrócił? Dlaczego teraz? Dlaczego w ogóle pojawił się w Warszawie, na jej ulicy, w jej życiu? Dlaczego nie został tam, gdzie był? Dlaczego nie zostawił jej w spokoju z jej starannie poskładanym życiem? Kiedy wschód słońca przyćmił neonowe światła miasta, Karolina wiedziała jedno: musi się dowiedzieć, co się wtedy stało. Nawet jeśli prawda miałaby ją zniszczyć. Wstała z łóżka. Nogi miała jak z waty, ale zmusiła się do ruchu. Poszła do łazienki. Zimna woda z kranu pryskała nierównomiernie. Instalacja w budynku była stara, podobnie jak wszystko w tym mieszkaniu.
Ale to nie przeszkadzało Karolinie. Nauczyła się żyć w spartańskich warunkach. Umyła twarz, spojrzała w zardzewiałe lustro wiszące nad umywalką. Zobaczyła kobietę, której prawie nie poznawała. Krótkie włosy, obcięte praktycznie, bez żadnego stylu, blade policzki, cienie pod oczami, oczy jak szkło, puste, zimne, martwe. Dwanaście lat temu była kimś innym. Była dziewczyną z długimi włosami, które splatała w warkocz. Śmiała się głośno. Wierzyła w bajki. Wierzyła, że miłość pokonuje wszystko. Teraz była tylko cieniem samej siebie. Funkcjonariuszem bez twarzy, kobietą bez przeszłości. Ale to miało się zmienić. Zaparzała mocną kawę w małym, wyłatym czajniku. Czekała, aż woda się zagotuje, słuchając jego świstu. Nalała wrzątek do kubka z odpadającym logo policji. Piła bez cukru, bez mleka. Czarna, gorzka, jak jej życie. Wzięła długi prysznic. Gorąca woda parzyła skórę, ale czuła się dobrze. Myła z siebie zmęczenie, strach, niepewność. Kiedy wyszła spod prysznica, czuła się bardziej gotowa. Ubrała mundur. Granatowa koszula, czarne spodnie, ciężkie buty. Przypięła odznakę, sprawdziła broń, Glock dziewiętnastka naładowana, zabezpieczona. Wszystko musiało być perfekcyjne. Zawsze było perfekcyjne. Spojrzała na zegarek. Szósta piętnaście. Miała czterdzieści pięć minut do rozpoczęcia zmiany. Wzięła kluczyki, wyszła z mieszkania. Zamknęła drzwi na dwa zamki. Zeszła po schodach. Budynek pachniał stęchlizną i papierosami. Na parterze siedział stary pan Kowalski, palący na klatce schodowej mimo zakazu. Skinął jej głową. Ona odwzajemniła gest i wyszła na ulicę. Praga budziła się powoli. Ulice były jeszcze puste. Nieliczne samochody przejeżdżały w stronę centrum. Karolina wsiadła do swojego starego Forda Fiesty i ruszyła w stronę komendy. Jechała przez miasto, patrząc na znane ulice, znane twarze, znane miejsca. Wszystko wyglądało tak samo jak wczoraj, jak tydzień temu, jak rok temu. Ale coś się zmieniło, coś w niej pękło i wiedziała, że nie będzie spokoju, dopóki nie pozna prawdy. Następnego dnia Karolina siedziała przed komputerem w komendzie. Współpracownicy wokół krzątali się przy kawach i papierach. Ona tylko patrzyła na ekran, wpisując w system numer rejestracyjny B M W. Samochód był zarejestrowany na nazwisko Tomasz Stachowski, ten sam człowiek. Adres ulica Sielecka czternaście, Wilanów. Poczuła zawrót głowy. Wiedziała, że to nielegalne. Wiedziała, że nie powinna używać zasobów policyjnych do osobistych celów, ale nie mogła powstrzymać drżenia rąk, gdy klikała dalej.
Tomasz miał czystą kartotekę. Żaden wyrok, żaden mandat, żadna sprawa sądowa. Nazwisko nosiła jego żona, Anna Stachowska. Byli małżeństwem od dziesięciu lat. Dziesięć lat. To oznaczało, że dwa lata po zniknięciu z życia Karoliny Tomasz założył nową rodzinę. Jak gdyby ona nigdy nie istniała. Jak gdyby ich miłość była tylko pomyłką w cudzym życiu. Karolina zacisnęła szczęki. Wyłączyła komputer. Wyszła na posterunek w milczeniu. Cały dzień jeździła po mieście, wypisując mandaty, zatrzymując kierowców, sprawdzając dowody. Ale jej myśli były gdzie indziej. Wieczorem wróciła do domu i usiadła przy oknie. Za szybą Praga tonęła w zmierzchu. Ulice pełne były ludzi wracających z pracy, dzieci bawiących się na podwórkach, par trzymających się za ręce. Zwykłe życie, którego ona nigdy nie miała. Tomasz budował swoje szczęście na gruzach jej bólu. Miał dom, żonę, stabilność, a ona miała tylko pustkę i pytanie, które nie dawało jej spać. Dlaczego? Dlaczego zniknął bez słowa? Dlaczego nie powiedział prawdy? Dlaczego zostawił ją z tą raną, która nigdy się nie zagoiła? Musiała go zobaczyć, musiała usłyszeć od niego wyjaśnienie, choćby miała to zrobić wbrew procedurom, choćby miała stracić pracę. Nie mogła dłużej żyć z tym ciężarem. Następnego dnia pojechała pod podany adres. Ulica Sielecka w Wilanowie, dom dwupiętrowy otoczony ogrodem. Czysto, schludnie, elegancko. Wszystko, czego razem nie mogli mieć. Stała po drugiej stronie ulicy, obserwując. Po godzinie drzwi się otworzyły. Wyszedł Tomasz, z nim kobieta.
Podoba Ci się ta historia? Kliknij łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować. A teraz ruszajmy dalej.
Szczupła, w płaszczu w kolorze beżowym, długie jasne włosy. Śmiali się. On położył rękę na jej ramieniu. Wsiedli do samochodu i odjechali. Karolina stała nieruchomo, wpatrzona w pusty podjazd. Coś w jej piersi pękło po raz drugi, ale tym razem nie płakała. Zacisnęła tylko pięści i wróciła do radiowozu. Musiała wiedzieć więcej. Minęły dwa tygodnie. Karolina prowadziła nocny patrol na Mokotowie, gdy dostała zgłoszenie o wypadku. Zderzyły się dwa pojazdy na skrzyżowaniu ulic Puławskiej i Malczewskiego. Przyjechała na miejsce jako pierwsza. Ludzie stali wokół, fotografowali, rozmawiali głośno. Jeden z kierowców stał oparty o maskę swojego auta. Krzyczał na drugiego mężczyznę, wymachując rękami. Światła policyjnego radiowozu oświetliły jego twarz. To był Tomasz. Zatrzymała się na chwilę, jakby ziemia pod stopami zamarzła. Miała ochotę zawrócić, wsiadać do samochodu i uciec, ale nie mogła. To była jej praca.
Podeszła profesjonalnym krokiem. Schowała emocje za bezosobową maską funkcjonariusza. Proszę się uspokoić, powiedziała głosem twardym i zimnym. Tomasz odwrócił się. Zobaczył ją i zamarł. Milczeli przez chwilę, oboje. Wokół nich rozpętywał się chaos miasta, klaksony, sygnalizacja, głosy ludzi, ale pomiędzy nimi była tylko cisza, gęsta jak beton. Karolina, wyszeptał w końcu. Pani aspirant Nowak, poprawiła go ostro, patrząc mu prosto w oczy. Nazwisko drugiego kierowcy? Tomasz przełknął ślinę, ręce mu drżały. To, to pomyłka, nie chciałem. Pytam o nazwisko drugiego kierowcy, powtórzyła. Jej głos był jak stal. Zajęła się protokołem, przeprowadziła oględziny, spisała zeznania świadków. Wszystko po procedurze, bezbłędnie, bez emocji. Tomasz stał z boku, blady, milczący. Raz po raz spoglądał w jej stronę, ale ona go ignorowała. Kiedy kończyła wypełniać dokumenty, podszedł do niej. Możemy porozmawiać? Zapytał cicho. Karolina podniosła wzrok. Jego oczy błagały o coś, czego nie potrafiła nazwać. Przebaczenie? Zrozumienie? Szansę? Nie mam z panem o czym rozmawiać, odpowiedziała sucho. Proszę uważać na drodze. Odwróciła się i ruszyła w stronę radiowozu. Słyszała, jak wołał jej imię, ale nie zatrzymała się, nie odwróciła, nie pozwoliła sobie na słabość. Wsiadła do samochodu i odjechała w ciemność nocy. Ręce trzęsły jej się na kierownicy. Łzy piekły pod powiekami, ale ich nie wypuściła. Dwanaście lat minęło. A on myślał, że wystarczy jedno słowo, żeby wszystko naprawić, ale nie wystarczyło, nic już nie wystarczyło. N D. Rozdział czwarty. List sprzed lat. Tydzień później Karolina wróciła do domu po nocnej zmianie. Była wyczerpana, brudna od kurzu miejskich ulic. Chciała tylko wziąć prysznic i zapaść w sen, ale na wycieraczce przed drzwiami leżała koperta. Zwykła, biała, bez znaczka. Tylko jej imię napisane odręcznie. Wzięła ją do środka, usiadła przy stole. Długo patrzyła na kopertę, jakby była bombą, która mogła wybuchnąć w każdej chwili. W końcu otworzyła. W środku był list, pisany piórem, na pożółkłym papierze. Rozpoznała pismo Tomasza. Karolino, wiem, że nie mam prawa cię prosić o wybaczenie. Wiem, że to, co zrobiłem, było najgorszą rzeczą, jaką mogłem ci zrobić, ale musisz wiedzieć prawdę. Dwanaście lat temu, kiedy byłem z tobą, byłem szczęśliwy. Byłaś wszystkim, o czym marzyłem, ale ukrywałem przed tobą coś, czego nie mogłem znieść.
Miałem długi. Ogromne długi. Grałem w pokera, pożyczałem pieniądze od nieodpowiednich ludzi. W końcu przyszli po mnie. Powiedzieli, że jeśli nie oddam, zrobią ci krzywdę. Pokazali mi twoje zdjęcia. Wiedzieli, gdzie pracujesz, gdzie mieszkasz. Bałem się. Nie za siebie, za ciebie. Więc uciekłem. Zniknąłem. Zmieniłem nazwisko, miasto, życie. Myślałem, że to jedyne wyjście. Myślałem, że chroniąc cię przed nimi, chronię cię przed sobą. Przez lata żyłem z tym, z winą, z tęsknotą, z brakiem ciebie. Widziałem cię kilka dni temu. Byłaś taka inna, twarda, zimna. Widziałem w twoich oczach, co ci zrobiłem. Przepraszam, Karolino, za każdą łzę, za każdą bezsenną noc, za to, że zabrałem ci przyszłość. Ale musisz wiedzieć, nigdy o tobie nie zapomniałem. Tomasz. Karolina położyła list na stole. Siedziała w ciszy, wpatrzona w słowa zapisane na kartce. Czuła, jak coś w niej pęka. Nie gniew, nie ból, tylko pustka. Tomasz uciekł, żeby ją ochronić, ale zniszczył ją bardziej niż ktokolwiek inny. Może powiedział prawdę, może nie. Może to był tylko kolejny kłamstwo, żeby usprawiedliwić własną tchórzliwość. Ale to już nie miało znaczenia. Przeszłość nie wróci, czas nie cofnie się. Wzięła zapalniczkę ze stołu, zapaliła róg kartki. Patrzyła, jak płomień pożera słowa, litera po literze, aż nie zostało nic oprócz popiołu. Deszcz padał nad Warszawą. Karolina stała przy drzwiach domu na ulicy Sieleckiej. Było późne popołudnie. Niebo było szare jak beton. Woda spływała po jej mundurze. Nie chciała tu przychodzić, ale musiała. Zadzwoniła do drzwi. Po chwili otworzyła kobieta, Anna, ta sama, którą widziała dwa tygodnie temu. Z bliska była jeszcze piękniejsza, ale w jej oczach było zmęczenie. Jakby życie u boku Tomasza nie było takie łatwe, jak się wydawało. Tak? Zapytała uprzejmie. Dzień dobry. Szukam Tomasza Stachowskiego, powiedziała Karolina oficjalnym tonem. To sprawa służbowa. Anna zawahała się, ale wpuściła ją do środka. Dom był ciepły, schludny, pachniał kawą i drewnem. Na ścianach wisiały zdjęcia. Tomasz i Anna na plaży, na weselu, z dziećmi. Tomasz miał dzieci. Karolina poczuła uderzenie w żołądek, ale zachowała kamienną twarz. Anna zawołała męża. Po chwili Tomasz wszedł do salonu. Zobaczył Karolinę. Zamarł. Możemy porozmawiać na osobności? Zapytała. Anna spojrzała na nich podejrzliwie, ale wyszła do kuchni. Stali naprzeciw siebie, Karolina i Tomasz.
Dwoje ludzi, którzy kiedyś mieli być wszystkim dla siebie, teraz byli tylko obcymi. Czytałam twój list, zaczęła. Tomasz skinął głową. I co teraz? Zapytał cicho. Teraz nic, odpowiedziała. Żyjesz swoim życiem. Ja żyję swoim. To, co było, już nie wróci. Karolino, nie mów, przerwała mu. Nie chcę słyszeć przeprosin, nie chcę wyjaśnień, nie chcę niczego. Milczał. Patrzył na nią jak na zjawę z przeszłości. Byłam młoda i głupia, kontynuowała. Wierzyłam, że miłość wystarczy, ale nie wystarczyła. Ty wybrałeś ucieczkę. Ja wybrałam życie dalej. Żałuję, wyszeptał. Ja też, odpowiedziała. Ale żal nic nie zmienia. Odwróciła się i ruszyła w stronę drzwi. Zatrzymała się na chwilę, nie patrząc na niego. Żyj dobrze, Tomasz. Kochaj swoją żonę. Dbaj o swoje dzieci i zapomnij o mnie. Wyszła w deszcz. Wsiadła do radiowozu. Odjechała bez oglądania się za siebie. Płakała całą drogę do domu. Po raz pierwszy od dwunastu lat pozwoliła sobie na łzy. Ale kiedy dotarła do mieszkania, wytarła twarz i spojrzała w lustro. Zobaczyła kobietę silniejszą niż kiedykolwiek. Zamknęła za sobą drzwi do przeszłości. Trzy miesiące później. Karolina stała na balkonie swojego mieszkania na Pradze. Słońce zachodziło nad Wisłą, malując niebo odcieniami pomarańczu i fioletu. Miasto tętniło życiem, hałaśliwe i piękne w swojej codzienności. Coś w niej się zmieniło. Nie była już tą samą kobietą, która wypisała mandat Tomaszowi tamtego dnia. Nie była też tą dziewczyną z dwunastu lat temu, która wierzyła w bajki. Była kimś pomiędzy, kimś, kto nauczył się żyć z bólem, ale nie pozwolił mu określać całego swojego życia. Tydzień temu dostała awans. Będzie pracować w wydziale kryminalnym, zajmować się poważniejszymi sprawami. To była szansa na nowy rozdział. Zadzwonił telefon. Odebrała. Nowak, słucham. Cześć, to Marek. Słyszałaś o tym nowym klubie na Powiślu? Może poszlibyśmy kiedyś. Marek był kolegą z pracy. Miły, spokojny, zawsze uśmiechnięty. Od kilku miesięcy próbował ją zaprosić na kawę. Zawsze odmawiała, ale tym razem zawahała się. Może, odpowiedziała. Zadzwoń w przyszłym tygodniu. Usłyszała jego zdziwienie w głosie, ale przyjął to z radością. Rozłączyła się i uśmiechnęła lekko. Życie toczyło się dalej. Nie można było cofnąć czasu. Nie można było naprawić tego, co zostało złamane, ale można było iść naprzód, krok po kroku, dzień po dniu. Karolina spojrzała na miasto rozciągające się przed nią.
Gdzieś tam, w jednym z tych domów, Tomasz układał swoją córkę do snu. Gdzieś tam ktoś płakał, ktoś się śmiał, ktoś kochał, ktoś tracił. Tak wyglądało życie. Pełne ciszy, które krzyczało, pełne ran, które goiły się powoli, pełne ludzi, którzy znikali i wracali jak duchy. Ale ona już nie bała się duchów. Wzięła głęboki oddech, poczuła zimny powiew wiatru na twarzy i po raz pierwszy od lat poczuła się wolna. Weszła do środka i zamknęła drzwi balkonu. Zapaliła światło w salonie. Usiadła przy stole i otworzyła książkę. To był koniec starej historii i początek nowej. Historia Karoliny to opowieść o tym, jak przeszłość może wrócić w najmniej oczekiwanym momencie. O tym, że niektóre rany nigdy się do końca nie zagoją, ale można nauczyć się z nimi żyć. O tym, że miłość nie zawsze wystarcza, że ludzie ranią siebie nawzajem, czasem z tchórzostwa, czasem z desperacji, ale także o tym, że zawsze można wybrać życie, że zawsze można zacząć od nowa. Karolina zamknęła drzwi do swojej przeszłości. Ty też możesz. Jeśli ta historia cię poruszyła, zostaw komentarz. Podziel się swoimi przemyśleniami. Opowiedz, czy kiedykolwiek musiałeś wybaczyć komuś, kto cię zranił. Bo wszyscy nosimy swoje mandaty. Wszyscy mamy kogoś, kto zmienił nasze życie. Pytanie brzmi, jak bardzo pozwalamy temu definiować to, kim jesteśmy dziś. Dziękuję, że byłeś ze mną do końca tej historii. Bądź silny, bądź czujny i pamiętaj, życie toczy się dalej.